Ten portret dzisiaj zmienił zdanie o sobie. Wszystko przez miejsce, w którym wisi. Cześć, mam na imię Jarek, jestem fotografem portretowym, a to seria o portretach, które z jakiegoś powodu cierpią. W salonie opowiada jedną historię, w gabinecie inną. W zależności od światła, tła, kontekstu, nagle ten sam portret mówi coś zupełnie innego. Nie zmienia się on. To my zmieniamy to, jak go odbieramy. Czy to miejsce czyni cię ważnym? Czy może to ty nadajesz znaczenie miejscu? Czasem jedno przesunięcie na ścianie, jeden krok w bok, a całe znaczenie obrazu się zmienia. Nie chodzi o portret, nie chodzi o miejsce. Chodzi o to, jak patrzymy i co widzimy. Każdy portret potrzebuje czasem rozmowy. No okej, na dzisiaj wystarczy. Ale serio, masz kapitalną miejscówkę. Przecież mogli cię powiesić, no nie wiem, w toalecie.